Hej wszystkim, z tej strony Monika Rajska i zapraszam Was na środową aktualizację procesów na przestrzeni, czyli tego, co się teraz aktualnie dzieje i na czym się należy teraz skupić. Ale zanim przejdziemy do aktualizacji, chciałabym Wam powiedzieć, że już na mojej stronie, której, do której link oczywiście podam pod filmikiem, rusza strona do zapisów na warsztaty różne i online, i na kopułach, więc jeżeli chcecie, to, to Was zapraszam. I pierwsze warsztaty, i się wszystkie warsztaty zaczynają generalnie od października, także wrzesień jest takim czasem do rozkminiania, czy się chce jechać na takie warsztaty, czy chce, czy się chce brać w nich udział, więc sobie zobaczcie. Dobrze, przechodząc już do procesów na przestrzeni, tak jak mówiłam w zeszłym tygodniu na prognozie, wrzesień jest rzeczywiście bardzo relacyjny, ale to są relacje, Twoja relacja ze światem zewnętrznym. I to tak naprawdę w tym miejscu jest skupienie uwagi i nawet nie tyle, co chodzi o relacje między ludźmi, czyli moja relacja z kimś tam, jak wyglądam w oczach tej osoby, tylko bardziej chodzi o moją relację, jak ja się z tym czuję, że ktoś może widzieć mnie tak czy owak. Wspominałam o tym procesie Wam na prognozie, która była w czwartek w zeszłym tygodniu, więc jak ktoś jeszcze nie obejrzał, to sobie może zajrzeć, dlatego że jak widzimy, dużo rzeczy się dzieje. Yy, Przy czym przypominam, że jest generalnie cały czas trwa ten wielki globalny proces, no i faktycznie jest podkręcana atmosferka poprzez samą przestrzeń, no bo się nakłada ileś warstw na siebie i w tym momencie procesy, które w normalnych okolicznościach nie byłyby jakieś szczególnie brzemienne w skutkach, teraz są, dlatego że są w pewnym sensie kwintesencją czy swego rodzaju puentą, klamrą zamykającą wszystkie poprzednie lata. I tak jak mówiłam, kończymy w pewnym sensie bieg jako, jako torus w ten sposób. Zaczynamy nowy cykl, ten nowy cykl, <clears throat> w sensie jak się zakończy ten proces, ten, ten proces taki globalny, w którym bierzemy udział, czyli zakończenie pewnych tematów. To będą tematy zarówno kończyły się w Waszych życiach, jako w życiach, jako globalnie, również atmosfera końca jest odczuwalna. Ja bym powiedziała wręcz, że jest odczuwalna atmosfera oczekiwania na coś. W tej chwili możecie odczuwać, że przestrzeń jest swego rodzaju ociężała, że czas stanął w miejscu i że wszystko się tak kula. Dlatego, dlaczego się kula? Dlatego, że procesy, które następują wewnątrz nas, powodują, one trwają oczywiście swój czas i one powodują brak werbalizacji jej na zewnątrz. No i niestety w pewnym sensie taki ciężki to będzie cały, cały wrzesień. <clears throat> To się może wydaje na początku tego procesu przyjemne, że a fajnie, nic się wreszcie nie dzieje na zewnątrz i można się skupić na sobie. Tak, jasne, ale w praktyce wiadomo, że różnie bywa, bo czasami te procesy wewnętrzne same z siebie powstają, tworząc jakiś problem, który zaczyna eskalować na zewnątrz. Prędzej czy później chcemy o tych różnych swoich przemyśleniach, wątpliwościach, zagadnieniach, lękach i innych takich powiedzieć komuś, szczególnie kogo to dotyczy. <clears throat> I ku naszemu zdziwieniu nie będzie to przynosiło szczególnych efektów, ponieważ no niestety ten proces bardziej polega na takim powiedzeniu tego i na takim uświadomieniu sobie tego, ale wewnątrz nas. Tak naprawdę jest to uświadomienie pewnej części procesu. Druga część nadchodzi na wiosnę, czyli jak będzie feedback, jak będzie odpowiedź na to, co teraz przeżywamy. <clears throat> Tak mniej więcej za pół roku przestrzeń nam na nasze rozkminy aktualnie trwające odpowie w postaci bloków zdarzeniowych. W tej chwili to właśnie tak wygląda, że coś czujecie, wyrażacie to na zewnątrz i niewiele z tego wynika, w sensie, że nic to nie zmieniło. Pomimo tego, że są to treści czasami wręcz obrazoburcze, w dalszym ciągu nic to nie zmienia. Możecie mieć poczucie stania czy trwania w jednym miejscu. Stare się ciągnie, się nie może skończyć, nowego wciąż nie ma, no i niestety, stety czy niestety, bo przestrzeń w tej chwili nas tak przetrzymuje, dlatego że mamy skrupulatnie, dokładnie i precyzyjnie przyjrzeć się wszystkim swoim treściom, nawet takie, które my jakby jesteśmy świadomi, że o, one są fajne, że one są pod dywanem. Ja tego nie będę wyciągać. Na przykład z takich klasycznych pod dywan zakopanych, wieloletni, gdzieś tam yy, nie do końca sukcesywny związek, na przykład małżeństwo, które gdzieś tam trwa i trwa, ale ono już od wielu, wielu lat jest takie bardziej oparte na jakimś takim przyzwyczajeniu czy czymś takim. No i na przykład zaczyna to nam trochę doskwierać, no i zaczynamy o tym chcieć, chcemy o tym porozmawiać, zostało to wysłuchane, coś tam odpowiedziane, ale tak właściwie nic się z tego nie, nie, nie zmieniło. I chodzi o to, tu nie chodzi o to, żeby teraz nagle rewolucję robić i zmieniać cały swój świat, tylko tu zdecydowanie bardziej chodzi o takie rozumienie swojej rzeczywistości pod kątem tych treści, czyli okej, moja sytuacja jest taka, jaka jest i w związku z tą sytuacją ja albo akceptuję to dalej i zaraz Wam powiem a propos akceptacji kilka ciekawostek, bo to jest dosyć istotne w aktualnym, może Wam to się przydać do tych procesów, które w tej chwili zachodzą, albo akceptuję tą sytuację i jestem z tym okej, czyli nie czekam na zmianę, ponieważ tutaj jest taki, taki trochę terroryzm oczekiwania, taki trochę stan oczekiwania, taki, takie, już nie mówiąc o tym, O tym oczekiwaniu na ogromne jakieś straszne wydarzenia, które cały czas tutaj, tutaj są wróżone, czyli dziewięćdziesiąt procent ludzi w tej chwili czeka na jakąś absolutną apokalipsę. Ja przypominam, że według mnie, jak już jestem przy tym temacie, nie miałam zamiaru o tym mówić, no ale już powiem. Według mnie to, jako że no jest, jedziemy z tym wrześniem, a zaraz za wrześniem będzie ten cały październik, no i ten cały listopad, więc ta cała zima nadchodzi, taką, której wszyscy się bardzo boją. Więc tak jak w Torusie jest. Jesień i zima to są pory roku, które służą nam do kontemplacji, do inwentaryzacji, do przyglądania się wszystkim naszym efektom, wynikom zewnętrznym. Wszystkiemu, czego nie zrobiłam lub co zrobiłam, po to, żeby na wiosnę wprowadzić innowacyjność, żeby na wiosnę poprawić, ponieważ wiosna i lato to są pory roku, podczas których ja mam wpływ na swoją zewnętrzność i mogę ją przezmieniać, przebudować, z-, z-, zakończyć, wprowadzić coś nowego i tak dalej. Jesień i zima to jest czas do środka torusa skierowany. To jest wiosna, to jest czas wychodzenia z torusa, jesień to jest czas wchodzenia w głąb torusa. W związku z tym lato jest absolutnie na zewnątrz, a zima jest absolutnie w środku. Więc zima, która się do nas zbliża, pokaże nam nie tylko jakby gospodarczo, finansowo i przemysłowo i cywilizacyjnie, ale pokaże przede wszystkim nam o wszystkich tematach, które dostaniemy takie informacje, słuchaj, możesz teraz to zmienić, na wiosnę będziesz mogła to zmienić, czyli jest jak jest, wiesz, co Ci się nie podoba i na wiosnę możesz to zmienić. Czyli tak naprawdę zimą będziemy dostawali swego rodzaju feedback, będziemy dostawali odpowiedź, czy wynik bardziej, może nie odpowiedź, ale wynik wszystkiego tego, co robiliśmy wcześniej, ale przede wszystkim czego nie zrobiliśmy. I to może być nieprzyjemne, ponieważ tutaj mnie co chwilę ktoś pyta na temat zapasów. Przecież ja nie powiem Wam, żebyście nie robili zapasów, ani Wam nie powiem, żebyście je robili. Dlatego, że określenie zapasy ludziom się najczęściej kojarzy z jakąś widmem apokalipsy. Słuchajcie, zapasy możecie sobie robić. Ja uważam, że zawsze zapasy są dobre mieć w domu. Jest dobrze mieć w domu, natomiast tu bardziej nie chodzi o kwestię, że tych rzeczy nie będzie w sklepach. Troszeczkę też ich może nie być, ale kwestię limitów na te rzeczy. A ta limitacja będzie związana, znaczy ona oczywiście poza całą otoczką polityczno-gospodarczą i finansową, która oczywiście będzie dmuchana jak się tylko da, żeby wytworzyć jak największy stan histerii i paniki w ludziach. <clears throat> No i powrót, lęki będą, już się pojawiają lęki, że wraca komuna, P R L i tak dalej. Nie wraca w takim sensie. Może ewentualnie te informacje mogą wrócić do ponownej weryfikacji, ale myślę, że wiecie, to jest trochę Torus, jak już Wielokrotnie Wam podkreślałam, że na przykład taki związek bliźniaczych płomieni to jest nic innego jak przedstawienie jednego z procesów na torusie. Torus jest, składa się z wielu warstw, więc pewne procesy, wszystko to, co zostawiliśmy kiedyś, odrzuciliśmy, że to jest absolutnie złe, absolutnie nieprawidłowe, absolutnie tego nie chcemy. Nie można jakby przesolając zupę przestać używać w ogóle sól. No nie, trzeba znaleźć złoty środek. Bliźniacze płomienia to jest właśnie też to, to jest proces, który przypomina nam o tym, co żeśmy odrzucili, a co warto byłoby do ponownej weryfikacji, ponieważ właśnie nam tego brakuje. Bliźniaczy płomień w życiu się pojawia wtedy, kiedy nie możemy już dalej jechać na tym, co mamy, tylko musimy wprowadzić nową informację, czyli jakby nowe, stare informacje, czyli nadpisać starą informację, która jest naszym zasobem, który został zablokowany, który jest w tej chwili potrzebny, a ja muszę tego przyjąć z powrotem, żeby móc, yy, móc jakby lecieć, tak, lecieć dalej z moją ewolucją, więc na tym polega proces bliźniaczych płomieni, tak samo polega każdy inny proces. Torus prawdopodobnie w tej chwili rzeczywiście mogą nam się przypominać czasy P R L u, kiedy to były jedzenia limitowane, kartki i tak dalej. Ja akurat wtedy byłam bardzo małą dziewczynką, więc oczywiście tego nie pamiętam, ale, ale tak było. <clears throat> W każdym razie y, były takie czasy i one były traktowane przez ludzi w różny sposób, różne opinie słyszałam na temat tamtych czasów. Jedni mówią, że nie było tak źle, że były po prostu inne treści i że inni mówią, że było tragicznie y, i że nie potrafili się odnaleźć, że była taka przykra, niesympatyczna, niemiła bieda. Okej, nie będzie teraz tej powtórki, tylko będzie odbicie w pewnym sensie tego procesu na przestrzeni pod kątem limitów. A do czego nam te limity? Te limity będą nam potrzebne do takiego jako proces. Ja nie wiem, co tam ma autor na myśli, jeżeli chodzi o wprowadzanie tego rzeczywiście poprzez inflację i tak dalej. To się w to nie mieszam. Ja tylko mogę powiedzieć, jaki ja nas, <clears throat> jaki proces w nas to uruchomi. Uruchomi to w nas ponowne ustanowienie wartości w systemach wartości. U nas to uruchomi <clears throat> do podobnej, do ponownej kontemplacji poczucie konsumpcjonizmu, czy tego całego naszego potrzeby posiadania tych wszystkich dóbr, nie dóbr, po co nam to i y, czy myśmy czasem aż, aby zanadto nie przywiązywali do tych rzeczy wagi, czy te rzeczy przestały czasem nas, na nas nie wpływały. Y, to przypominam, że o tych limitach należy pamiętać, y, więc jeżeli chodzi o y, treści tego stałego strachu i lęku jesieni, zimie, ja myślę, że ta zima, jak każda zresztą wcześniejsza zima, pokaże nam, czego nie mamy, co moglibyśmy poprawić. Każda zima tak działa. Kwestia tego tylko, jak głęboko ta zima nam wejdzie. Tyle. Wracając do ociężałości przestrzeni i tego poczucia dziwnego, przepływającego, nieprzepływającego czasu, to dlatego, że te procesy, one się nie, nie ma tych bodźców. Ja mówiłam, że przez cały wrzesień będziemy się kisić we własnym sosie.
Będzie płynnie, będziemy tacy labilni, będziemy pogrążeni w takich różnych zwątpieniach, w braku celu, braku sensu, jesienna melancholia pełną gębą. Natomiast ja bym się aż tak tym bardzo nie przejmowała. Może, możemy wykorzystać ten czas jak najbardziej do wszelkiego rodzaju kontemplacji i zastanawiania się i marzenia. To jest dobry czas do marzenia i do planowania tego wszystkiego, co będziemy robić dalej. Więc ociężałość przestrzeni, jakiś taki smęt wynikający z tej przestrzeni, czy takie decyzje, które, znaczy może inaczej, wyniki różnych naszych przemyśleń, które ewentualnie by stanowiły podłoże pod jakieś decyzje, nie powodują tych decyzji. Nawet jeżeli są werbalizowane, to wciąż tych decyzji w pewnym sensie nie ma. Ale chciałam Wam powiedzieć o treściach. To chciałam Wam powiedzieć, już i tak gadam trzynaście minut jak zwykle, bo się rozgadałam, więc treści. Słuchajcie, warto zwrócić uwagę na swoje te treści wybitne, czyli na te wyjątkowo, co naprawdę lubicie robić, a czego nie lubicie robić, co jest dla Was ważniejsze i mniej ważne. I słuchajcie, wiele taki po prostu to jest tylko mój temat, jako swego rodzaju praca domowa, żeby się zastanowić nad tym, w jaki sposób te treści się w Was pojawiły. Te treści, których macie po prostu najwięcej. Ponieważ zauważyłam, że w ludziach jest taka jakaś niechęć do, do ciągłości, znaczy do nieciągłości, że chcemy odrzucać te treści. Słuchajcie, więc każda istota poprzez ewolucję, poprzez robienie różnych procesów jest różna w każdym wcieleniu. Pewne treści, które dzisiaj są po prostu waszymi superumiejętnościami, kiedyś były bardzo skrajne, mogły być bardzo skrajne, więc w pewnym sensie każdy proces to jest taka zabawa trochę dla Was, żebyście się nad tym zastanowili, kim byliście w poprzednich wcieleniach na podstawie aktualnej Waszej bazy danych. To będzie dobre takie ćwiczenie do przyglądania się, czym są kody źródłowe. Więc każda Wasza treść, każdy Wasz temat, każdy Wasz proces, każda relacja w Waszym życiu, kształt tej relacji, konfiguracja tej relacji jest swego rodzaju odbiciem tego, co było kiedyś. Czyli kiedyś na przykład daną treść mieliście mieć mocną, bardzo mocno podkręconą, a w tym wcieleniu ona jest dużo delikatniejsza, bo już w jakimś stopniu ją przerobiliście. Lub ona jest wzbogacona o inne nowe treści, które w tym wcieleniu przyszły. Czyli na przykład jeżeli ktoś w poprzednim wcieleniu, przypuśćmy, był szpiegiem, to w tym wcieleniu będzie podejrzliwy i będzie pracował jako taki ktoś, kto wszystko widzi, wszystko słyszy, może być po prostu wszędobylski, ale będzie go to interesowało, będzie go to pasjonowało i będzie miał wyjątkową umiejętność do badania, do słuchania i do czytania ludzi na przykład.
I będzie tak szukał tych informacji i te informacje będą go kręciły. Więc warto się temu po prostu tak just for fun przyjrzeć, że dzisiaj się balansujecie, dzisiaj szukacie tych treści, które, żeby nie być zbyt jakimś takim szpiegiem życiowym, tylko po prostu być takim kimś bardziej wyluzowanym i przyglądać się, dobra, tą treść już mam, to teraz jakie mam następne treści. Może to się komuś przyda, takie zwrócenie uwagi na siebie pod tym kątem, kim byłem w poprzednim wcieleniu, jeżeli w tym wcieleniu najbardziej na świecie lubię to i tamto. Czasami takie informacje pomagają nam w lepszym zrozumieniu siebie, ale co więcej, w lepszym zrozumieniu czasoprzestrzeni, bo kiedyś może nawet i ty byłeś, byłaś w sytuacji, którą dzisiaj głęboko potępiasz. Kiedyś może nawet właśnie ty byłaś kimś, kogo byś dzisiaj uznała za najgorszego wroga albo za zdrajcę i tak dalej, i tak dalej. A warto, wiecie, jakby żeby osiągnąć balans ewolucji i ten balans świadomości, to należy mieć w sobie zrozumienie dla obydwu biegunów, tych, tego ciemnego bieguna wewnętrznego i tego, tego minusa i tego plusa, czyli tych treści dodatnich. I tego nam wszystkim życzę. I dzisiaj na tyle. Mam nadzieję, że jeszcze mi się w tym tygodniu uda nagrać jakiś program na temat jakiejś jednej z treści. Dzięki wielkie, że jesteście i trzymajcie się. Hej!